Bekon.
Jestem Pepa.
Bekon.
To mój mały braciszek George.
Bekon.
To mama świnka.
Bekon.
To jest tato świnka.
Bekon. Bekon. Bekon.
George bawili się w sypialni.
George, musisz bawić się w swojej części sypialni. To jest twoja część, a to moja część.
Chyba nie ma. Są tylko do mnie i mamy.
Mam jeszcze paczkę dla państwa.
Może do was.
Musi być tak dużo, bo była bardzo długo. Do widzenia.
O, rzeczywiście, ale
<laughs> Popatrz, mamo, paczka dla mnie i George'a.
Bekon.
O.
mamy też list. Moje drogie dzieci.
Stół. <laughs> Ma też ogon.
Stoły nie mają ogonów.
To na pewno jest uchwyt.
Co to może być?
Tutaj jeszcze coś jest. To drewniany koń. Nazwę go Złotogrzywy. Konik. Złotogrzywy. Konik. Złotogrzywy. Konik.
Pamiętajcie, dzieci, ciocia przysłała prezent dla was obojga.
Musicie się nim dzielić, bawić się po kolei.
Czy mogę teraz pobawić się złotogrzywym?
Pierwszy powinien bawić się George, jest młodszy.
<laughs> Konik, konik!
George'owi spodobał się drewniany konik.
George, on nazywa się Złotogrzywy, a nie konik.
Teraz bawi się Pepa.
Bezpieczniej będzie bawić się na dole. Żeby szybko tam się znaleźć, zjadę na koniu.
Wiesz, co robisz, tato? Możesz wpaść na drzewo i potłuc się.
Ho, ho, nie martw się o mnie, Pepo. Jestem już dorosły. Ijo!
Tato, a wiesz, jak się zatrzymać?
Nie mam pojęcia. Gdzie tu jest hamulec? O!
Sprytnie, tato! Wylądowałeś w stawie z kaczkami.
Co to za plaśnięcie?
O czym ty mówisz?
Tato nosisz kaczkę na głowie.
Janusz.
Dawałem w stawie.